W końcu się dowiemy, ale się cieszę. Wow, patrz, chyba mamy towarzystwo. Wspaniale, tak dobrze was widzieć. Halo, rozpoczyna się impreza ciążowa. No już, Basiu, czas dowiedzieć się, kogo mamy. Już czas, Adamie, ale się cieszę. O tak, to chłopiec, ale fajnie, marzyłem o tym. Tak, to chłopiec. Jak to możliwe? Chciałam dziewczynkę. Spokojnie, Basiu, to nie jest takie straszne. To nie fair. No już, będziemy mieli dużo córek. Obiecuję. Ale są słodcy. Może trochę ciasta? O nie, proszę bardzo, Czesiu, robi mi się niedobrze. Cóż to się zdarza? I nie miałabym nic przeciwko, żeby go skosztować. Ale to dobre. No już, Basiu, będzie dobrze, nie martw się. Oj, Czesiu. Ech, te kobiety w ciąży. Mmm, ale pyszne ciasto. Ale dziewczyna, muszę wykorzystać ten moment. Przywitam się z nią. Dzień dobry, to jest dla ciebie. O, przepraszam, chyba się pomyliłem. O nie, ale brzuszek. Oby nic nie zauważyła. Czas się stąd wydostać. Halo, tak, już idę. Co za dziwny typ. Ten brzuszek jest taki słodki. Uwielbiam być w ciąży. To koszmar. No nie, na to się nie umawialiśmy. Może jednak to przymierzyć. To katastrofa. To wszystko na nic. Co mam zrobić? Kochanie, co się dzieje? Ten brzuch jest ogromny. Nic nie pasuje. Nie przesadzaj, chodź, pomogę ci. No już, jeszcze odrobinę. To musi się udać. Chyba przesadziłem. To na nic. Niech pomyślę. Chwila, mam dobry pomysł. Serio? Oczywiście, zdejmij ubranie. Tak jest od razu lepiej. Myślę, że to mi bardzo pasuje. A, no cóż, coś w tym jest. Co jest z nim nie tak? Wow, to się zdarza po raz pierwszy. Przepraszam, przejdźmy do prezentacji. Mam dla was coś ciekawego. Zastanawiam się, kiedy będzie mój przystanek. Co się stało? Czemu tak na mnie patrzysz? Nie rozumiem, czego ona ode mnie chce. Dlaczego nie zrobisz miejsca dla przyszłej mamy? Hej, wokół jest dużo pustych miejsc. Czy nie wyraziłam się jasno? Przepraszam, ale nie rozumiem. Ten pociąg jest w połowie pusty. Co się stało? Usiądź gdzie indziej. Nie, ona żartuje, ale to przestało być śmieszne. Ach tak? Aaaa. O nie, proszę, nie rób tego. Co ci się stało? Źle się czujesz? Nie przejmuj się, proszę usiądź. No i to rozumiem. Podobno kobiety w ciąży są bardzo aktywne we śnie. Oczywiście brzuszek potrzebuje więcej miejsca. Nie szkodzi, to jeszcze nie koniec. Potrzeba jedynie małego wysiłku, a łóżko będzie całe twoje.
Co się stało? Już ranek? Ach, to znowu Basia. Już jest chyba lepiej. Proszę. Teraz mogę spać. O nie, to boli. Basiu. Co? Mój ząb? To przestaje być zabawne. Koniec. Mam dość. Potrzebuję miękkiej ściany. Ekstra. Teraz mnie nie dopadniesz. W końcu jestem bezpieczny. Czy dziś mogę spać? Wow, dobrze, że tu jestem. Wygląda na to, że mają dużo fajnych rzeczy. No, no, od czego zacząć? O nie, to włamywacz. Pokażę mu. Hej ty, w masce, chodź tu, zajmę się tobą. A masz, jesteś w sporych tarapatach. Chwila, proszę, nie rób tego. Mogę wyjaśnić. Proszę, to moja rodzina. To wszystko jest dla nich. Jeśli wezwiesz policję, moja rodzina nic nie będzie miała. O, to takie słodkie. Biedactwa są tacy samotni. Zgadzam się. Cóż, muszę iść. Chwila, trzymaj. Przyda ci się. Mam coś jeszcze. Weź wszystko. Biedactwo, tak mi ciebie żal. To okropne. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Pomożemy ci. Proszę, jesteś taki słodki. Lauro, co tu się wyprawia? Cii, on już przysypia. Żartujesz sobie? Kto to i co tutaj robi? To jak do ściany. Jestem taka głodna. Chyba nikt nic nie widzi. Mm, w końcu. Od dawna mam ochotę na chipsy.
No.
Czesiu, co ty robisz? Jak mogłaś to zrobić? Oddaj mi to. Żadnego fast foodu. Trzymaj, weź to. Płatki owsiane są o wiele zdrowsze. I jak? Świetne, prawda? Jest obrzydliwe. Jak je wydostać? To nie działa. Myślę, że to mi pomoże. Kochanie, co ty robisz? Ja to zrobię. Dla ciebie zrobię wszystko. Ale nie korzystajmy z tej szansy. Widzisz? Masz od tego męża. Pomocy, spadam. Nie wiem, jak to się stało. Jest zimne. Bardzo zimne. Bądź cierpliwy. Musimy położyć na to trochę lodu. To koszmar. A co by było, gdybyś to była ty? Nie, nie możesz tego tak zostawić. Wiem, co robić. Poważnie? Bezpieczeństwo przede wszystkim. Czy to jest żart? Niewygodnie mi. Ale jesteś bezpieczna. Dobrze, jak tam chcesz. Jestem już spóźniona. Nie, nie, nie. To jeszcze nie koniec. Serio? Masz coś jeszcze gorszego? Nie martw się, wiem, co robię. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Mogę już iść? Oczywiście, powodzenia, kochanie. Miłego spaceru, dbaj o siebie. Kupiłam już tyle rzeczy, nie masz pojęcia. Wszystko dla dziecka. Pokaż je nam. Butelki? Są słodkie i to takie wzruszające. Tak, Lauro, jak zwykle. Ona ma rację.
Przestańcie, dziewczyny. No już, uspokójcie się. Ale to jest słodziutkie. Dziewczyny, co tu się dzieje? Hmm, to dziwne. Czy coś się stało? A, to ciążowy klimat. Też zacznę płakać. <laughs> Ryśku, jestem taka głodna. Co tam, kochanie? Czy coś jest nie tak? Chcę lody. Już. Proszę, proszę, proszę. No dobrze, rozumiem. Już podaję. Wspaniale, nie mogę się doczekać. Wow, nareszcie. E, nie, to nie to. Serio? Tak, zabieraj, to pachnie okropnie. Ale tego chcesz. Czy masz jakiś pomysł? Chyba wiem, co zrobić. Może kilka rolek? Ojejku! Przykro mi, ale nie zgadłeś. Naprawdę? Cóż, jeszcze nie wszystko stracone. Pizza! Nie, znowu nie. Nie chcę tego. To jest nie do zniesienia. Dość. Jestem geniuszem. Zdecydowanie nie można tego odpuścić. Mmm, skąd wziął się ten zapach? Podoba mi się. Pewnie, że tak. To jest profesjonalna praca. Ekstra, daj mi to. To jest idealne. Dokładnie tego potrzebowałam. Nigdy nie przestajesz mnie zadziwiać. Ale cieszę się, że się podoba. Ekstra. To jest świetny film. Od dawna chciałam go zobaczyć. O, nie znowu. Muszę iść do łazienki. Wybacz, będę uważać. Przepraszam, to wszystko. Ostrożnie, ojejku. Wybacz, czy cię skrzywdziłam? Tak odwracasz naszą uwagę od filmu. O nie, znowu, już nie mogę. Tego już za wiele, co tu się wyczynia? Jestem, czy coś mi umknęło? Myślę, że tu będzie mi wygodniej. Możesz już przestać, przeszkadzasz wszystkim. To jest nie do zniesienia. Dobra, siadam z powrotem. No spójrzcie na nią, to jakiś żart. Przestańcie na mnie krzyczeć. Nie widzicie? Jestem w ciąży. O, ale wiadomość. Spokojnie, co jest nie tak? Źle się czujesz? Ma za mało powietrza. Proszę, może popcornu? Do twoich usług. Mm, niezłe, ale już mi lepiej. Wiecie co? Jesteście wspaniali. Czemu to tyle trwa? Ups, o nie, nie znowu. Cześć, jestem. O, jak miło, moje ulubione lilie. To nie wszystko. Serio? Dalej, powąchaj. Kwiaty to zły pomysł. A co z perfumami? Przepraszam, muszę wyjść. Co się stało? To dziwne. Nie rozumiem. To koszmar, kiedy to się skończy? Oczywiście, jak mogłem zapomnieć? Kochanie, wiem, czego potrzebujesz. Wow, czy to jest dla mnie? Gotowe. I co powiesz na to? Wspaniale! Tego potrzebowałam. Świetnie, teraz w ogóle nie czuję żadnego zapachu. Jesteś najlepszy. Możemy zjeść kolację.
Joga to przede wszystkim oddychanie. Odpręż się i powtarzaj za mną. Kontynuujemy. Żadnych gwałtownych ruchów. Ile razy jeszcze? Co za nudy! A co to ma być? Można usnąć. Dokładnie. Czesiu, Basiu, mam pewien pomysł. Chodźcie tutaj. Kontynuuj. Skup się na oddychaniu. Szaleństwo, oczom nie wierzę. Tak nie można. Jesteście w ciąży. Ciąża to nie powód, żeby rezygnować z manikiru. No już, otwieraj się. A, nie znowu. Co teraz zrobimy? Nic mi nie wychodzi. Jesteś w ciąży. W takim razie potrzebujesz naszego drążka do chwytania. Ten gadżet naprawdę uprości twoje życie. Dokładnie tego potrzebowałam. Sprawdźmy to. Ups, ołówek spadł. Co ja mam zrobić? Nie panikuj. Chwytny drążek poradził sobie z tym doskonale. Chcę go szybko, daj mi to. Dobry wybór, jest twój. No cóż, jeszcze odrobinę. To koniec. Teraz na pewno nie dam sobie rady. No, potrzebujesz pomocy. Chwileczkę. Zrobię to. Zobacz, jakie to dla mnie trudne. Jestem taka bezradna. Proszę, nie jest tak źle. Ekstra. Teraz mogę wszystko. Super. Nasze dziecko jest już takie duże. Prawda, Adamie? Dobrze, sprawdźmy kalendarz ciąży. O, wow, dziecko kopie. Adamie, musisz to poczuć. Co się stało? Poważnie? Czy naprawdę mogę dotknąć? Oczywiście, szybko. Świetnie, ale to słodkie. A, to bolało. Serio? Myślę, że ten mały facet trochę przesadził. Tak, odrobinkę. Jest jak bokser. Czy nie jest słodziutki? O nie, jeszcze jedna kolejka. Chwila, chyba wiem, co zrobić. O, bycie w ciąży jest takie trudne. Biedactwo, może powinnyśmy ją przepuścić. Jasne, czemu nie? Proszę, idź. Jesteście tacy mili. Ha, to nie było trudne. Dzień dobry, co tam masz? Arbuza. Niewiarygodne, jak ona to wymyśliła. Czy to widziałyście? Co za tupet. No ej, o co tyle krzyku? Brak mi słów. Przepraszam dziewczyny, czy możecie mnie przepuścić? Mowy nie ma, nie damy się na to nabrać. Ale ja... No, w porządku.